Witajcie. Już ôbiecoł żech ôstatnim razym, że powiym wōm, jake nojwiynksze świństwo Platforma Obywatelska wyrządziła Ślōnzŏkōm. I to niy ino Ruchowi Autōnōmii Ślōnska, ale wszyskim Ślōnzŏkōm. Trzeba tyż przyznać, że w tym czasie już w Ruchu Autōnōmii Ślōnska aktywnie działoł Kret na rzecz źle rozumianego interesu Rzeczypospolitej Polskiej. Bo jeszcze w okresie, kiedy była taka kultura pod przewodnictwem pana Giedroycia, to on powiedział, że jeżeli Polska nie usatysfakcjonuje Ślōnzŏkōw, Ślązaków, Szlezerów, to będzie miała z nimi problemy. Te problemy się już zaostrzały. Musimy się wrócić do 2014 roku, kiedy niepodzielnie Rzeczpospolitą rządziła Platforma Obywatelska. Miała prezydenta, miała Sejm, miała Senat, no i była niepodzielnie rządząca. Za chwilę powiem wam, na czym ten cały przekręt polegał, ale to w drugim odcinku.